Dlaczego warto inwestować właśnie w taki obóz?
Generalnie uważam, że poprzez formę zabawy, takiej luźnego działania, szkolenia, można wprowadzać już te takie bardziej zaawansowane elementy. Chociażby medycyna, którą Ty masz się zająć. Pierwsze zagadnienia związane z tym zagrożeniem, który po prostu zwyczajnie w dniu codziennym można spotkać. Jeśli chodzi o elementy taktyczne, no to wiadomo, budujemy też w młodzieży pewnego rodzaju świadomość. To nie chodzi o to, jak powiedziałem wcześniej, żeby robić z nich super komando, foki i tak dalej, tylko żeby kształcić, budować, rozwijać u nich pasję. Hamak Military and Grom Academy Camp ma za zadanie budowanie świadomości poprzez zabawę, poprzez militaria, poprzez wdrażanie różnych pasji i rozwijanie całego spektrum zainteresowań dzieci, które tam przyjeżdżają w konkretnym celu. Tyle. Będziemy się z nimi bawić po prostu.